Cześć, witam Was w kolejnym odcinku, odcinku melora-, melioracyjnym po raz kolejny. Dzisiaj znowu melioracja, ale troszkę inaczej. A z naszej pracy, zobaczcie, jak pięknie woda leci. <clears throat> Teren wyrównany, jakby nigdy tutaj rowu nie było. Bo i szczerze jeszcze raz powtarzam, dla tych, którzy gdzieś tam się upierają przy tym, tego kawałka rowu nie było. On nie był na mapach, nie było go w ogóle. Więc ja żadnych dokumentów też nie potrzebowałem do tego, żeby go yy, zlikwidować. Aczkolwiek tutaj jest za mocne słowo, bo zlikwidować rów to, to nie jest takie yy, proste i oczywiste dla niektórych, prawda? Ten rów jakby nie spełniał tej funkcji zbiorczej, tak? Aczkolwiek teren wskazuje na to, że mógł on taką funkcję pełnić. Z tym, że tu, gdzie przechodziła e, ścieżka, tu było zagłębienie i tutaj ten rów tej wody nie zbierał. To, to wszedł, to szedł rurociąg główny do tego momentu. No ale wiadomo, kiedyś była potrzebna i ziemia, potrzebne były i rury, więc ludzie po prostu z pola <clears throat> zabierali, brali i tyle. Tak to wszystko się odbywało. Więc my na dobrą sprawę przywróciliśmy go do stanu pierwotnego. Idzie ta rura z rurociągu pięćset do rowu, który prowadzi prosto do jeziora. A dzisiaj zajęliśmy się właśnie dalej melioracją. To jest troszkę inna, inna już robota, ponieważ ach, jak przejdę do góry, to wam wszystko, wszystko powiem dokładnie co, gdzie i jak. Tutaj do rowu prowadzimy nową nitkę, całkowicie nową nitkę, która ma właśnie za zadanie zbierać o tutaj z tego, z tej górki, z tych, te, te dołki, to wszystko tą wodę będzie e, zbierała. Nic innego jak czarna rura korugowana, e, perforowana, która jest gładziutka w środku, ale na wierzchu właśnie jest karbowana i ponacinana. Nie pierwszy, nie ostatni raz o tym mówię, więc, e, więc myślę, że <clears throat> będziecie wiedzieli, o co chodzi. No i co? Najważniejsza geo, geowłóknina to słoma. Na rurę lekko przy, przysypujemy, no a później wiadomo, ładowarką bądź też koparką z powrotem to wszystko poprzysypujemy. Skąd to się bierze, to zaraz Wam za chwileczkę powiem wszystko. Tylko przejdę właśnie za górkę, za, za robotę, wtedy Wam wszystko wyjaśnię, co, gdzie, jak i dlaczego.
No i właśnie na chwilę stanąłem tak, żeby zobrazować wam, co, co, co się będzie odbywało. Koparka właśnie tu będzie kopała, przez tą czapkę musi, musi przekopać. Niwelator stoi, tak jak widzicie tutaj. I przez tą górkę musimy przekopać, tak aby dostać się do tej <clears throat> nowo postawionej studni. Tu, gdzie była stara, zaraz też wam pokażę. O, już z powrotem wody naszło. Tomek e, wypompowywał i zobaczcie, jak woda nachodzi. Już jest z powrotem pełno wody. No tutaj cały czas też się sączy. To jest właśnie stara, stara studnia. Jak widzicie, nawet, nawet drenarki nie widać. Ona tutaj przychodzi i idzie tak na ukos. E, też przez tą górkę jest właśnie przekopana. Aczkolwiek e, naszym zadaniem było obniżenie jeszcze, e, ponieważ nie wiem, czy kamera oddaje to, ale tu jesteśmy właśnie w takim dole. Zresztą widać, że to takie torfowe jest. E, tu kiedyś była łąka. Tu nie było, nie było pola uprawnego, tylko była łąka. I z tego, co tato opowiadał, bo wiadomo, ja to jeszcze nie wiem, czy byłem w ogóle w planach, żeby być na tym świecie. E, tu była łąka, więc wiadomo, krowy gdzieś wodę musiały e, pić. Pić. <clears throat> I kiedyś robiono właśnie, znaczy yy, te wszystkie, te wszystkie drenarki to są jeszcze stare po niemieckie. Więc taka była ich, yy, tak, taki był tok myślenia, że tam gdzie łąki, zawyżali po prostu yy, drenarkę po to, żeby wodę utrzymywać właśnie dla zwierząt. Głównie to były krowy, bo, bo tutaj te tereny to właśnie krowiarskie. Yy, I kiedyś, kiedyś właśnie, bo to jest ważna rzecz. Yy, no i stąd też drenarka była zawyżona, żeby krowy miały całym rokiem gdzie i co pić. Więc tutaj patrząc po terenie, że tu jest takie, wiecie, zagłębienie, tak jak tu patrzymy, być może było tu jakieś oczko wodne i stąd właśnie sobie krowy popijały tą wodę. A teraz na chwilę obecną, <clears throat> no tak jak widzicie, jest pole uprawne. Jest to jeszcze tutaj jakby sporo do zrobienia. Jak tak patrząc na to wszystko, to by trzeba było ten teren gdzieś tam, o tamtą górkę ściągnąć, tu, tu, tu i ten teren trochę podnieść. Ale tutaj będziemy mieli właśnie gdzie drenarkę obniżyć, także tu wszystko będzie już suchutko, ładnie, ładnie, pięknie. Tamta stara e, studnia zostanie usunięta, tu nowa, to wszystko podłączymy do tej i te odwodnienie, czyli odpływ, odprowadzenie wody do rowu pójdzie w tym kierunku.
A więc tak, po całym dniu pracy mamy tutaj zrobiony przekop. Ja już częściowo to zapchałem. Teraz koparka pojechała e, czyścić rów. Niestety tylko do, do pola, tam gdzie tylko łąka jest. Na pole nie ma zgody wjazdu. Trudno, czasem, czasem i tak bywa. Słuchajcie, zaraz wam tutaj opowiem, jak to wyglądało. Oto cała studnia była, nie? Tutaj wlot, tu wylot. I tak to się wszystko toczyło dosłownie. Aczkolwiek nie toczyło się, bo nie były dobrze poziomy usadowione. Dlatego, e, dlatego ta woda stała. Zobaczcie, on teraz, teraz poszła już słabiutko, słabiutko idzie. Ale zaraz wam zobrazuję. Zobaczcie, jaka ona jest ruda. Ona jest po prostu zażelaźniona, ta woda. Ano z tego powodu, że yy, stała w właśnie o w tym żółtym tak zwanym kondomie. I słuchajcie, no stała i stąd, stąd taka ruda żelazna się zrobiła. Yy, ale to już, że tak powiem, jest przeżytek. O, tutaj oto nowy nasz e, cały, nasza nowa e, inicjatywa, inwestycja. O, to będzie trafne. I teraz tak, woda szła, tu schodziła, tak jak mówiłem, ciach, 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 do tej studni, która stała tutaj, ala studni, i przez pole ciach do rowu. Rów niepobierany. E, w większości to jest chyba dycha, idzie odpływ. W większości ona jest zapchana, no ale jak rów jest niepobierany, nie miała się gdzie wymulać. Tam też było za bardzo przyorane pole do rowu. Teraz to, że tak powiem, jest przeszłość i dosłownie teraz to mi to lotto. Z tego względu, że to, co szło tam, to teraz idzie tu po naszym, po naszym polu. Tu jakby nic się nie dzieje, po prostu jest zaślepiona, bo spadek jest zrobiony do rowu. Drenarka jest z tej strony zaślepiona. To, co odbierać, odbierała.
Teraz będzie yy, służyła tylko inaczej. Teraz będzie pełniła funkcję yy, czysto sączkowe, nie już odpływowo-sączkowe, tylko samo sączkowe, bo odpływ już jest zrobiony przez nasze własne pole do, yy, bezpośrednio do rowu. I teraz tak, no z tej wiadomo, nie będziemy tego psuć, bo widać, że to działa, bo schodzi woda, więc sumą rzeczy yy, działa. Yy, ta, ta, ten sączek, aczkolwiek niemniej jednak yy, będziemy robili kolejną odnogę. Mamy już zaniwelowane, jest różnica, tak jakby przez to czapkę się przekopać, tutaj mam nadzieję, że widać takie, yy, taką góreczkę. Przez to czapkę się trzeba będzie też przekopać i pociągnąć, bo za to górko też jest takie, wiecie, zagłębienie. Wyjdzie jakieś sto pięćdziesiąt metrów, położyć właśnie też takiej rury. Nawet by ona, jeżeli by ona była osiemdziesiątka, też sobie w zupełności da radę, aniżeli <coughs> sto dziesiątka. Myślę, że nie ma sensu kłaść sto dziesiątki. E, Tutaj mamy odpływ w sto dziesiątce zrobiony, więc to w zupełności wystarczy. A osiemdziesiątką właśnie też tego typu czarną rurą e, perforowaną, garbowaną e, trzeba byłoby położyć, tak żebyśmy odwodnili. A tu już teraz będzie ładnie sobie właśnie po tym rowku, póki co po rowku e, odpływała, a e, znaczy spływała. Tutaj odpływ mamy oczywiście z drugiej strony, a tu z czasem sobie zrobimy nową nitkę, tak żeby ten cały dołek tutaj odwodnić i żeby było już, że tak powiem, suchutko. To jest tego typu rzecz, którą, która no, no tutaj gdzieś siedziała z tyłu głowy, że to trzeba było zrobić. No i widzicie, jakie tu jest zagłębienie, to jest normalnie jakby wo-, woda wymywała boki. Trzeba będzie trochę tam po-, pospychać, pościągać. No widać, jaka tu jest niecka. No mam nadzieję, że to oddaje kamera. Jeżeli nie, to niestety musicie uwierzyć mi na słowo. Ja jeszcze wsiadam do M C K, tą, tą większą część tutaj przypchem, przypcham, tak żeby to już było e, przyciśnięte, żeby już ziemia sobie e, siadała. No tu jest kawałek do zapchania. No i tyle. No i na, na, na dzień dzisiejszy kończymy. No sporo pracy wykonane, jeszcze tak jak mówię, to pobierany jest rów do, do pola uprawnego. <clears throat> Dalej no niestety nie ma zgody. Tak więc yy, kończę na dzisiaj. Pozdrawiam Was, trzymajcie się, cześć.